Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. To niezwykły czas, który mimo codziennego zabiegania staramy się spędzić z naszymi najbliższymi w zaciszu domowego ogniska. To też czas w naturalny sposób skłaniający nas do czynienia dobra, do dzielenia się z bliźnimi naszym szczęściem. Wtedy kierujemy również nasze myśli ku tym, dla których los okazał się mniej łaskawy. Dlatego, jeśli to tylko możliwe, spróbujmy sprawić, aby jak najwięcej osób mogło poczuć nasze wsparcie. Niebawem odbędzie się świąteczny kiermasz organizowany przez SHOM, czyli Stowarzyszenie Współmałżonków Szefów Misji Dyplomatycznych działające w naszym kraju. To wyjątkowa okazja nie tylko do zapoznania się z tradycyjnymi wyrobami różnych kultur, ale także, co najważniejsze, do wsparcia polskich instytucji, które pomagają potrzebującym, w tym również dzieciom. Każdy nasz, choćby najmniejszy gest może przyczynić się do tego, że ktoś poczuje się szczęśliwy. Dlatego zapraszam wszystkich Państwa na świąteczny bazar, który odbędzie się 27 listopada w hotelu Marriott w Warszawie. Naprawdę warto.